Siemano, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj SkyBlock, widzowie. I dzisiaj, wczoraj sobie tutaj trochę tutaj, no, wybudowałem most, ale nie otwierałem skrzynki. Tutaj mamy kolejne, no, przygody, dziennik przygód. No. Więc subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę. Muszę jakoś to uporządkować. To jest 5. Dobra. No i mamy piecyk. To jest piec. Robi wrażenie. Ciekawe, co można przepalić. A stone. No tak. Ta muzyka taka straszna. XD. To odkładamy. Chleb. Dajcie dwie skrzynki jeszcze. Trzeba to połączyć. A nie, nie da się łączyć tutaj na Skyblocku skrzynek. Cyk. Dobra. I tu będziemy musieli przerobić XD. Bo jak to będzie wyglądać. 4, widzowie, to ja mogę stracić. Bo mam 4 no. Te. Więc lecimy do obszar wydobywczy. Lecimy. Lecimy się bić. Nie, jakby... Nie mam... A, no z tymi mobami możemy się pobić. O Jezus. Drugi odcinek już z Skyblocka. Węgiel. O, jakaś... Ile tu da? Ile? Na piwie... Boss! Daj, dawaj, dawaj. O, o. No kurde. No jeszcze... Bo to się zawsze traci te najlepsze rzeczy. No nie, jakiś typ. Ja wiedziałem.
Kurde no. Sprzedajmy to po prostu. Dobra. Tylko typie, nie jestem na PvP. Dobra, idziemy do domu. Ech. Musimy zdobyć diamenty. Czego my... A, no tak, żelazo jeszcze. Możemy zrobić... No i przydałoby się trochę diamentów. Widzowie. Przydałoby się trochę diamentów. No tak. To ja to odłożę. Czekajcie. Tutaj odłożę. Poczekajcie, mam pomysł. Gdzie jest? Widzowie? Tu. Gdzie? Ni. Nie no. G, E, N, I, 3. Dobra, widzowie, już jestem. Dziennik przy G, U, przez U zamknięte. Dziennik przygód Johnny. John. John. Jak? Johnny. Dobra, już wiem. Johnny. Ego. Dobra. Teraz schowamy to. 2, 3, 5, 1, 4, 2, 3, 5, 4, 5, 6. Dobra.
Teraz, widzowie, idziemy do wyspa zasobów. Ktoś jest? Ty, no dużo osób jest tutaj. Jest. Pyk. O Boże. Idziemy do obszaru wydobywczego. Dobra. Idziemy kopać żelazo. A takie tam ulepszenia. Ogólnie to mój kilof już szybko kopie. Niestety nie może jeszcze diamentów i emeraldów wykopać. Szukamy żelaza. Ja miałem wtedy te rzeczy za pieniądze. Tylko że ja nie kupiłem tego, tylko że ktoś mi dał. Ale teraz już gramy od początku. Więc trochę by było nie tak ciekawie. W ogóle zauważyłem, że jak gram w Skyblocka, to mi szybciej odcinek leci, wiecie, widzowie? Dopiero teraz zauważyłem, że już 7 minut trwa odcinek. Dobra, musimy iść. Znaczy, zaraz nam się skończy kilo, widzowie. Więc trochę lipa. No, już się kończy. O, jeszcze. Daj wykopać żelazo. No, jeszcze się da. Piasek to ręką wykopię. No i się już nie da. Wykopię ostatni raz. Nie, jeszcze mogę. Jeszcze mogę? Powiedz, że się nie zniszczy. Jesteśmy. Aha, to węgiel. Dalej się nie zniszczył. Aha, kolejny piasek. GG. <clears throat> Dobra, zwykły kamień zostanie wykopany. No i się zniszczył. Idziemy na wyspę. Co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Dzwoń od badzit. Dźdobady. Dziobodabady. Dziodybadady.
XD. Jakie dzioby do body. Dzioby do body. Paliwo. Materia. Ale śmiesznie wygląda, jak jesteś w środku piecyka. Myk. Nie pokazuję kiedy. Wiecie. Pyk. Dwa żelaza mamy. To super. Właśnie ja magazyn chcę zrobić. Aha. Dobra, my to zrobimy magazyn w dzisiejszym odcinku, tak. Przesłyszeliście się, w dzisiejszym odcinku robimy magazyn. Dobra, no. To mamy dużo kamienia. Więc musimy najpierw tutaj sobie, no, pozałatwiać sprawy. Znaczy, no, zniszczyć tutaj. Ty, trzy żelaza mam. Teraz dopiero zauważyłem. Ty, ale no. Poczekajcie chwilę, bo no. Nie czaję. Czekaj. Jak to jest możliwe, że nie mam kilofa? Dobra, nieważne, zrobię nowy i tyle. Nie można biegać, bo się rozwalisz za drugim blokiem. No i no, budujemy tutaj, żeby tak tu. Żeby to chyba musi na czymś stać. Tak. Chyba tak. XD. W ogóle zauważyłem, że jest jakiś tutaj level. Bo ja dawno nie grałem w Skyblocka. Przypomniałem sobie, że mogę go nagrać. Nie odzyskało mi konta. Ech. Przypomniało mi się, że tutaj można było jakoś odwiedzać ludzi. A jakieś tam aktualizacje były chyba. No tutaj. No kurde, jakim cudem tego się nie da tak zrobić? Dobra, widzowie, ja po prostu.
To jeszcze nie jest zrobione, widzowie. Teraz mamy w ogóle taki trzeci level jakiś. Wow! O lol! 1700. Mam tych. Ciekawe, czy mogę się do... O Jezu, jaką ja miałem wielką wyspę wtedy. No nie, no znowu. Ile? Dobra, 46 tysięcy to trochę dużo. Ale aż tak? Dobra, gdzie jest to? No, żeby sprzedać. Czekaj. Nie da się sprzedać tych. No i mam trzeci level. Tego. Dobra, połączymy to wszystko w jedną wyspę. Pyk i to będzie jedna wyspa. To właśnie mój sposób był, widzowie. No i teraz będziemy mieli wielką wyspę. Ta muzyka taka usypiająca XD. Znaczy nie. Obszar wydobywczy. No widzowie, pyk, pyk. No i patrzcie. To był mój sposób i cały czas tak budowałem, żeby wszystko było w jedną wyspę. Tak właśnie zrobiłem, żeby wyspa była taka wielka. Teraz właśnie zbudowujemy wyspę, żeby wszystko było jedną wyspą. To też. To też, to też. Pyk, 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 pyk. Pyk. Teraz zabieramy trawę i zresztą skrzynię też. To jest kwiat? XD, ale nie. What? Co tu się... Co? Czemu kwiat tak dużo daje zbudowania? Ej, i teraz mam... Co się... Mam teraz zero. Czyli trzeba to przenieść po prostu, ten kwiat. Dobra. No bo patrzcie, jak mi spadło w ogóle. A i teraz mi, jak niszczę tą trawę, to no. To no.
Kamień. To jest okrągły kamień. Ej! Blok trawy. Został tylko blok trawy. Wow! No i no. Piasek. Piasełowy człowiek. XD człowiek. Nie wiem, co ma wspólnego człowiek. Wungiel. Znowu spadamy. Wow. Jest, wróciliśmy już. LOL, ale fajnie. No tak, tamta wyspa. Aha. Nom, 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 nom. Albo nie, dobra. Jeszcze przecież muszę wyspę to rozbudowywać. Bo chcę tutaj zrobić magazyn. To jest idealne miejsce, widzowie. Do zrobienia magazynu. A no tak. Przepalić trzeba jeszcze, no. Jeszcze przepalić. By zrobić okna. Te i Skyblocka odcinka będą miały zawsze 22 minuty. Ale już? Czekajcie, bo sobie zobaczyłem w czas odcinka i już piszą mi 17 minut. Aha. Dobra, nieważne. No nie. Tam wybudowałem taki most daleki, jak mogłem. Ty nie, zaraz się kończy mi kamień. Musimy iść do wyspa zasobów. Jak w ogóle da się, jak będzie coś w ogóle. O, i tutaj nie można. Tutaj. Aha. I tutaj mamy taką wielką dziurę, którą trzeba będzie zabudować. Usuń. No. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. <laughs> Pyk. Pyk. Co? Szósty level mamy. Jakby wyspy. Złożony trzy... Pszenica. Złożony trzy schody z drewna. Złożony trzy... A, trzy schody z drewna. Dobra. Już wiem. Dębowego.
Dębowy. No nie, potrzebuję jeszcze jedno. Nasionko. Posadzę nasionko. Cyk, cyk. Dwa nasionka już mam. Dobra, Widzowie już. No. Nom, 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 nom. XD. Okej, nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. O, tak. Ta skrzynia będzie całą do zniszczenia. Tam w ogóle coś na górze jest. XDDD. No to i co? Idziemy. No. Idziemy na wyspę zasobów. Jak coś będzie, to no, zbieramy. Among Us. Jest! Jest coś! Jest! Trzy marne kamienie jest! Jest! Trzy marne kamienie! Na pewno wybuduję to! Jest! Jest! XD. Kamień? Kamień! LOL! Aha. Aha! Aha! XD, co to było? Dobra, widzowie, ja wam dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, papa. Pa.